Co Biblia mówi na temat tego, czy świat został zaplanowany, czy nie został?
Można by stwierdzić, że skoro coś tak abstrakcyjnego, no to tutaj sobie akademicką dyskusję można poprowadzić, ale okazuje się, że reagujemy bardzo emocjonalnie na myśl, że ta moja wolność może nie być pełna, albo ktoś coś może mną sterować. Nie? Natomiast na starcie, no jedna rzecz zawierająca takie dwie prawdy, które Biblia pokazuje, to znaczy z jednej strony, że człowiek jest wolny, w tym sensie, że dokonuje rzeczywistych wyborów. Nie jest marionetką, ten nasz wybór nie jest jakąś iluzją, bo rzeczywiście jesteśmy podmiotami, które dokonują świadomych wyborów. Oraz druga prawda, drugi element w Biblii, że rzeczywistość nie jest przypadkowa, tylko to, co się dzieje w rzeczywistości, to, co się dzieje w świecie stworzonym, jest częścią Bożego planu. I w ten plan się wpisują również nasze wolne wybory. To są takie dwa elementy, które właściwie każdy system jakiś teologiczny w chrześcijaństwie musi uwzględnić. Chciałem powiedzieć połączyć, ale to nawet niekoniecznie jest dobre stwierdzenie, bo wiele osób nie stara się ich łączyć, ale uwzględnić, nie? No, są też tacy, którzy jeden lub drugi by podważali, to znaczy z jednej strony albo nie, nie, to nie jest tak, że człowiek jest wolny, naprawdę po prostu człowiek jest taką marionetką, Bóg decyduje o wszystkim i nam tutaj nic do gadania i w sumie na przykład zastosowanie tego w związku z tym nie ma sensu udawać się na misję, ponieważ i tak Bóg swoich, tych, których chce zbawić, to zbawi swoimi środkami, nie?
To zbawi.
Albo z drugiej strony nie jest tak, że wypełnia się Boży plan, dlatego że kiedy człowiek upadł w grzech, z tym Pan Bóg nie ma nic wspólnego, nie? Natomiast to już są takie problematyczne stanowiska z jednej i z drugiej strony, starają się ocalić jedną prawdę kosztem drugiej, a tego nigdy nie powinniśmy robić.